Przestrzenie liminalne wywołują uczucia przejścia i dwuznaczności. Halloween przekształca noc w przestrzeń liminalną. Tajemnica i niepewność rozkwitają w tych momentach przejściowych. Ciemność wzmacnia poczucie zmiany i niepewności. Noc Halloween wykorzystuje to za pomocą rytuałów i symboli kulturowych. Kostiumy zacierają tożsamość, tworząc poczucie anonimowości. Maski i przebrania zmieniają percepcję i interakcje. Tradycyjne symbole Halloween oznaczają cienkie granice. Duchy, upiory i wiedźmy przywołują możliwości nadprzyrodzone. Świece i latarnie bawią się światłem, wzmacniając atmosferę. Każdy płomyk potęguje tajemnicze otoczenie. Dyniowe latarnie, jack-o'-lanterns, chronią przed złowrogimi duchami. Dodają wizualnej intrygi i historycznych korzeni. Halloween obejmuje to, co niesamowite i nieznane. Kwestionuje postrzeganie normalności i rzeczywistości. To napięcie między światami tworzy wyjątkowe doświadczenie. Ciekawość osiąga szczyt, gdy granice nie wydają się stałe. Czynniki psychologiczne sprawiają, że Halloween wydaje się surrealistyczne. Interakcje społeczne odzwierciedlają to zmienione doświadczenie. Koleżeństwo rodzi się w dzielonych przejściach i strachu. Dźwięki Halloween tworzą nawiedzony audytywny podkład. Szeleszczące liście i odległe dźwięki wydają się nieziemskie. Zmiany przestrzenne i sensoryczne pogłębiają zanurzenie. Czas wydaje się zawieszony w tej przekształconej nocy. Przestrzenie liminalne wymagają introspekcji i eksploracji. Halloween zachęca do kontemplacji niewidzialnego i nieznanego. To zaproszenie do ponownej oceny naszej percepcji rzeczywistości. Zbiorowe podniecenie wzmacnia tę wspólną narrację. Narkulturowe wzmacniają magię przestrzeni liminalnych. Halloween ukazuje fascynację ludzi nadprzyrodzonym. Te momenty oferują ucieczkę od rutyny i przewidywalności. Halloween obejmuje chaos i piękno przejścia.